Siema widzowie, kolejny odcinek dla was, tym razem nauczę was, jak zautomatyzować swój każdy kanał za pomocą A I. Siema, tu Chester. W tym filmie wam pokażę, jak prowadzić trzy kanały jednocześnie za pomocą A I. To jest kontynuacja filmu, który pokazywałem wam wcześniej yy, o Opus Clip, więc jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, o co chodzi, jak używać Opus Clip, zapraszam was do mojego poprzedniego odcinku, link w opisie, a także Opus Clip. Właśnie również będzie link w opisie. Tutaj tworzycie swoje so-, shortsy i teraz wam pokażę w ogóle, jak to robić, jak dodawać filmy, więc wejdziemy sobie tutaj w treści na YouTube. Wskoczy nam tutaj tytuł, więc jak ja to zawsze robię do Sowitynka, kopiuję ten tytuł, usuwam, wchodzę na czat G P T i piszę taką frazę: Upgrade that, that title for me please. Wklejacie, dobra. I w ten sposób czat G P T usprawnia nam tytuły swoich filmów, przez co będą brzmiały one o wiele lepiej. No i kopiujemy to sobie, wklejamy sobie to na YouTube, gdzie ja dodaję pier-, ten sam film, ten sam klip, który wygeneruje mi Opus A I. Daję to na TikToka, ten sam tytuł, tak samo Instagram, ten sam tytuł. I tak, co ja robię kolejne? Wchodzę na stronę best hashtags kropka com. Nie dam linku w opisie, wyszukajcie sobie sami. I zależy od czego, y, zależy o czym jest wasz short. Ja mam akurat klip z, im, z, imbo-, z Impulsive, więc kopiuję najlepsze hasztagi, które da mi ta strona. No i wchodzę tutaj po kolei, tak jak wam pokazałem przed chwilą z tymi tytułami. Tutaj YouTube, proszę bardzo. Hasztagi daję w YouTube, tak dalej, kategoria, et cetera, et cetera. Takie rzeczy, które trzeba zrobić. Zaznaczamy to wszystko, co robimy przy dodawaniu filmów na YouTubie. Po prostu to jest normalny proces, każdy z Was wie, jak on działa, jak on przebiega. Dobra, filmik na YouTube opublikowany. W takim razie tutaj już nie będę musiał w ogóle siedzieć.
Kolejne TikTok. Tutaj pamiętajcie, kliknijcie hashtag, żeby wam nie usunęło poprzedniego tytułu. To samo. Wklejamy hasztagi. Wszystko po to, żeby nasze filmy się bardziej wybijały. Wy nie musicie tutaj nic zrobić, wszystko macie gotowe na tacy. Tak naprawdę jakby dziesięć lat temu było takie możliwości, to prawie każdy by był zarobiony. A chodzi o to, żeby zarabiać z monetyzacji z tych filmów, co jest bardzo proste. Aczkolwiek nie każdy ma do tego głowę. Film się przetwarza, został Instagram. Ok. No i wszystkie filmy się dodają. Nie mamy w ogóle żadnego problemu. I w ten sposób automatyzujemy trzy kanały naraz za pomocą Opus Clip, za pomocą y, ChatGPT. To jest coś niesamowitego. Wchodźcie w link w opisie do y, linku do Opus Clip, a także do poprzedniego filmu, jak z tego korzystać. Dziękuję, Chester. Zarabiajmy razem.